Nazywam się Aleksandra i wspólnie z Adrianem zbudowaliśmy nasz dom na kółkach.
Tak się, słuchajcie, kończy budowę kampera.
Podjęliśmy decyzję, by zostawić wszystko, co posiadamy, zwolnić się z pracy i wyjechać. Zapraszamy na naszą podróż w nieznane.
Dzień dobry, witamy się z Wami z Monako, a teraz już z Francji. <laughs> Śpimy, słuchajcie, na granicy. No i dzisiaj będziemy sobie zwiedzać Monako, bo teraz tak naprawdę jeszcze nic nie pozwiedzaliśmy. Wczoraj tylko Adrian sobie pobiegał trochę, ja sobie trochę pospacerowałam. I teraz jesteśmy oczywiście w drodze, zgadnijcie po co? Po bagietkę.
Jeszcze we Francji.
Jeszcze we Francji.
Przejdziemy przez Monako, ale znowu wrócimy do Francji.
<laughs> No, także idziemy zrobić sobie jakieś śniadanko najpierw, no i później idziemy pozwiedzać.
Do sklepu.
Dobra, jednak nie było świeżych bagietek, więc kupiliśmy świeży chlebek.
Jeszcze cieplutki, prosto z pieca. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby jeść taki ciepły chleb, jak jest tak gorąco, ale...
Właśnie.
Nie no. Ale bardzo ładnie wygląda, z jakąś żurawiną czy coś.
Dobra, będziemy. No.
Cieplutki.
Ogólnie dzisiaj i jutro, może też pojutrze, będą takie upały tutaj. Także będzie jeszcze wyższa temperatura niż do tej pory była i dzisiaj jak spaliśmy tutaj, to nawet się spać po prostu nie dało, bo było tak gorąco. No ale plusem jest to, że mamy teraz napełnioną wodę i że możemy właśnie co chwilę sobie brać jakiś chłodny prysznic. No i też mamy właśnie tylko tak naprawdę chłodną wodę i zimną wodę, bo jeszcze nie naprawiliśmy bojlera.
No bo nasz włącznik jest jakby cały czas, nie wiem czy włączony, bo cały czas jakby się świeci, bez różnicy jaki jest tryb.
Więc coś jest tam nie tak.
Więc możliwe, że to chodzi o ten włącznik nasz.
Coś jest nie tak, no ale tak naprawdę ta woda jest cieplejsza niż ta zimna zbiornika.
No tak, no da się normalnie wykąpać, no i szczególnie w tych upałach jest zarąbiście kąpać się w takiej.
I to, że mamy prysznic, to jest w środku, to jest naprawdę super, bo nawet jeśli stoimy właśnie tak na jakimś osiedlu, jakby w mieście, to i tak na przykład mogłem wczoraj sobie wieczorem pójść pobiegać, wrócić tutaj, ochłonąć, wziąć sobie zimny prysznic i normalnie pójść spać, a jeśli tego prysznica byśmy nie mieli, to takiej opcji nie mamy niestety.
No, byłoby ciężko. Także ja jestem też bardzo wdzięczna za mój prysznic. Dzisiaj też sobie rano wzięłam taki długi prysznic chłodnawy. Długi, czyli ile? 5 minut? <laughs>
To na wodę leciała 10 sekund, tak?
Cody też ciężko trochę znosi te upały. Już teraz nie ma siły za bardzo chodzić, jak jest tak gorąco. Więc już jak
No ale dobre jest to, że jak wchodzimy do różnych sklepów, no to tam jest klima, nie? To on się zawsze walnie na podłogę i się chłodzi od razu, no.
chłodzi. No i zawsze też możemy go schłodzić w jakiejś wodzie, morzu. Mimo tego, że woda jest słona, to i tak sobie daje radę. Pływa. No i zawsze też polecam Wam, jak idziecie z pieskiem w lato na spacer, to dawajcie mu na łapki taką ochronę, bo inaczej tutaj na przykład są takie gorące asfalty, że mógłby sobie te swoje łapki poparzyć i widziałam już zdjęcia piesków, które mają całe zakrwione te łapki. Także my mamy takie masełko i zawsze właśnie nim wyjdziemy, to smarujemy mu łapki i nosek, żeby sobie nie spalił. No i też zawsze jak pozwalamy mu kąpać się w słonej wodzie, pozwalamy, jakby wkładamy go do słonej wody, bo nie bardzo chce jeszcze pływać, to staramy się go opłukiwać w słodkiej wodzie, bo wiadomo, że wysoka temperatura w połączeniu ze słoną wodą może powodować właśnie przegrzanie się organizmu psa. No i też wiadomo, że to podrażnia jego skórę, jego sierść, także lepiej oczywiście zawsze go przepłukać później. Ogólnie też wczoraj sobie tak rozmawialiśmy, ile zapłacilibyśmy za hotel tutaj obok Monako albo w Monako.
Najmniejszy.
I podejrzewam, że musielibyśmy na pewno ładnie zapłacić, żeby tutaj się móc znajdywać. A tutaj mamy parking za darmo akurat dzisiaj, bo dzisiaj jest niedziela i nie ma żadnej opłaty. Także mamy za darmo parking pod Monako.
No.
<laughs> Nocleg. Super.
Jesteśmy już z powrotem i najpierw tutaj Kodusiowi zrobiliśmy zimną kąpiel, bo jest tak gorąco. Sami pijemy lodowatą wodę i teraz jemy lody i ciasteczka, bo jesteśmy bardzo głodni. I będziemy robić mało luksusowy lunch obiad, czyli makaron i sos pomidorowy z oliwkami. No i wieczorkiem chcieliśmy sobie jeszcze wyjść właśnie, jak już będzie chłodniej, pochodzić sobie jeszcze tymi uliczkami, przepięknymi uliczkami, jest po prostu przepięknie. Kocham Monako, już się zakochałam. Ogólnie też jednym z celów naszej podróży jest jakby obadanie terenu. O nie! <laughs> I takim sposobem, słuchajcie, spodenki są do wyrzucenia. Właśnie minusy van life'u, nie ma pralki. Tak to w domu by się od razu zaprało. A tu nie ma! Ale mówiłam właśnie o tym, że celem naszej podróży też ogólnie jest obadanie terenu, <laughs> czyli po prostu popatrzenie, gdzie byśmy chcieli mieszkać z Adrianem, bo Szwecja, jak najbardziej bierzemy ją pod uwagę, ale jest tyle miejsc, gdzie byśmy mogli właśnie zostać na stałe, że chcielibyśmy obadać trochę wszystkie miejsca, zanim podejmiemy końcowo decyzję, gdzie chcielibyśmy mieszkać. Jak na razie mieszkamy wszędzie i jest nam z tym dobrze. Dobra, kochani, właśnie wybieramy się znowu do Monako, do centrum. Zobaczcie, jaki mamy piękny w ogóle widoczek z naszego noclegu, naszego parkingu. No i w sumie nie wiem, co jest więcej jeszcze do pokazania Wam w Monako, bo to jest ogólnie najmniejsze państwo istniejące i liczy tylko 4 km około. Także można je spokojnie sobie przejść długości.
4 km. Tak, no, długości. Może.
Jak dobrze, że mam Adriana, który dopowiada, bo ja czasami coś palnę i nie dopowiem, ale wy rozumiecie, <laughs> o co mi chodzi. Mieliśmy też coś iść zjeść, ale w sumie mieliśmy jeszcze naleśniczki, które wcześniej zrobiliśmy, więc zjedliśmy sobie crepes francuskie.
Krepes.
Mimo tego, że Monako ma Tak małą powierzchnię to ma również jedną z najwyższych gęstości zaludnienia na świecie. I żyje tutaj około 38 tysięcy ludzi.
To tak jak w Giżycku albo Ostródzie. <laughs>
Stamtąd, skąd pochodzimy, <laughs> czyli miasteczko.
Prawie. No trochę więcej, no.
No i tylko 20% osób, ludzi tutaj ma narodowość monakijską. Wszyscy inni to jacyś bogacze z innych krajów. <laughs> Ogólnie też świetne jest to, że mimo tego, że nie mamy tutaj internetu, bo nie dość, że nam się skończył, to tutaj tak naprawdę byśmy i tak już nie mieli na telefonie internetu, to umiemy się przedostać wszędzie już bez żadnej mapy, <laughs> bo to miejsce jest takie małe i wszędzie są właśnie jakieś takie znaki, gdzie mamy iść i tak dalej. No i to ja uwielbiam, bo miejsca, gdzie mogę się rozeznać, są najlepsze. Nica i Cannes jednak były znacznie większe i o wiele trudniej mi tam było się rozeznać. No i ogólnie też tutaj jest Wi-Fi, ogólnodostępne Monaco Wi-Fi, ale troszeczkę słabo działa. My się podłączaliśmy do internetu koło Diora, <laughs> więc da się. Zobaczcie, o tej porze dnia jest o wiele spokojniej. Nie ma już tyle ludzi, jest chłodniej. Idealnie na spacerek. Nie?
Pewnie, że tak.
Kodiemu też pasuje.
Kody też jest zadowolony, tak?
<laughs> Idziemy jeszcze pod kasyno. Chciałam zrobić...
A basen zamknięty, nie?
A, bo tutaj też jest właśnie basen. Nie wiem, czy wam pokazywałam, chyba wam pokazywałam. I też to jest basen ogólnodostępny, zdaje się. Trzeba pewnie tylko zapłacić.
Nie, właśnie chyba jest darmowy.
Za darmo jest?
Chyba.
W każdym razie super. Dobra, kochani, już się zaczyna ściemniać, także to by było na tyle z przygody w Monako. Jeszcze może jutro coś nagramy, ale wątpię. No i zobaczymy, będziemy się widzieć już kolejnego dnia, także do zobaczenia. Buongiorno w Italii.
Buongiorno.
Kłócisz się czy co? To jest jak się kłócą. Buongiorno!
No buongiorno przecież, no.
Słuchajcie, trochę was ominęło z tego względu, że mamy wtedy pauzę, kiedy ja składam YouTube'a i później znowu kręcimy, więc wtedy troszeczkę dla was nie nagrywamy. W każdym razie byliśmy w Monako i wtedy jechaliśmy jeszcze do pobliskich wioseczek, które były najpiękniejszymi, szczególnie jedna była najpiękniejsza, jaką widziałam. Nazywa się Ville de France, de Surmer. Surmer?
Villefranche sur Mer chyba.
Tak.
Chyba.
<laughs> Powkleję wam tutaj zdjęcia i napis, opis tego miejsca.
Sprawdźmy. Czekaj.
W każdym razie było tam przepięknie, no i byliśmy tam tylko na chwilkę. No i też przejazdem byliśmy w miejscowości Menton, która też była przepiękna. Także jak najbardziej polecamy te pobliskie miejscowości. No i później wybraliśmy się już do Włoszech, bo tam mieliśmy właśnie paczkę, która na nas czekała z internetem i z dowodem rejestracyjnym. <laughs> Także musieliśmy tam jechać i zaskoczyła nas ta miejscowość noclegiem, który znaleźliśmy, bo spaliśmy, słuchajcie, pod palemką, z szumem fal, w bardzo spokojnym miejscu, gdzie rano mogliśmy sobie się zamoczyć wieczorkiem, jeszcze prysznic tam mogliśmy sobie brać tak na zewnątrz, kiedy chcieliśmy. Cody też się mógł tam wykąpać,
Kiss on my neck, how could I forget something that hasn't happened yet? Wasting my time, losing my mind over all these wasted time. I know that you
ale ludzie nie byli tam zbyt mili. No i później się też okazało, że cały ten parking, gdzie sobie ustaliśmy, który był zaznaczony w aplikacji Park for Night, to okazało się, że tam jest to parking dla samochodów osobowych.
No ale nasze auto też jest jako osobowe.
Prawdopodobnie.
Osobowe.
Osobowy kamper.
No to, ale to jest jako auto osobowe. Jakaś kobieta do nas przyszła i powiedziała, znaczy groziła nam policją, że żebyśmy teraz wyjeżdżali stąd, bo inaczej zawoła policję i będzie mandat.
A policja tam była wcześniej i nic nam nie mówili.
Policja przejeżdżała parę razy i nic nie mówiła, więc tej kobiecie pewnie się nie spodobało, że tam stoimy, zajmujemy dwa miejsca.
Możliwe. Ale udało się tam zostać około 2 noce, nie? 2 czy 3? Na trzeciej nas wyprosiła.
Dwie, może trzy, no co no, od samego rana tam pukała do drzwi.
Na trzeciej nas właśnie wyprosiła. W ogóle jak strasznie. Ja ogólnie to było dla mnie największy taki strach, że ktoś mi zapuka i że mam się skądś wynosić. Ale to w ogóle nie było straszne. Ta babka była jakaś taka nawiedzona w ogóle. Wychodzę z tego samochodu, a ona do mnie mówi... Czy ona do mnie mówiła? Ahora arriba a policja. Ahora arriba po policja. Wiecie. Też ja tak mówię, okej, dobra, jadę stąd już spokojnie, nie? Ale miejscowość taka sobie, ale udało nam się ogarnąć w międzyczasie internet. To jest Huawei, jest on bezprzewodowy i czytaliśmy właśnie masę pozytywnych opinii na jego temat, więc uznaliśmy, że też sobie go wypróbujemy.
No i jest on ogólnie na kartę, także można sobie tą kartę jakoś kupić gdzieś. My sobie kupiliśmy ze Szwecji. Jest ona marki Telenor szwedzkiej. No i sobie miesięcznie możemy po prostu doładowywać tą kartę. No i aktualnie doładowaliśmy sobie internet do 100 giga, później może będziemy wybierać 150, zobaczymy, czy ten nam starczy. No bo ogólnie ten internet, który mamy na telefonach ze Szwecji, skończyłby nam się po 4 miesiącach niestety.
Podobno w Unii jest właśnie taka jakby reguła, że jeśli jesteś za granicą powyżej 4 miesięcy, no to jakby blokują ci dostęp do internetu i SMS i dzwonienie.
Dzwonienie. Zrobić duże zakupy, nektarynki, pomarańcze, zrobić pranie, napełnić wodę, opróżnić. Także byliśmy już gotowi na to, żeby udać się dalej do tych miejscowości, które już planowaliśmy, czyli Camogli. I powiem Wam, że było tam przepięknie, już bardzo mili ludzie, piękne widoczki, duże góry tak naprawdę, znaczy to jest bardzo mała miejscowość, ale my spaliśmy na wielkiej górze i żeby tam na dół zejść do tego miasteczka i znowu wejść do góry, to było naprawdę wyzwanie. Jedliśmy tam też pierwszą naszą włoską pizzę, chodziliśmy też po tych pięknych uliczkach, także było bardzo fajnie. No i w międzyczasie zrobiłam poprzednie wideo, także jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zapraszam. No i później już udaliśmy się dalej do tego miejsca, w którym jesteśmy dzisiaj.
To znaczy?
Portofino! <laughs> No i idziemy teraz pozwiedzać. No i pójdziemy się pewnie też wykąpać, bo znowu jest tak gorąco. Wykąpać w morzu, chodzi mi, wykąpać się w morzu, popływać.
Popływać.
Bo są piękne plaże, także później tak to się zapowiada. Teraz mamy miskę jeszcze owoców. Zjemy ją sobie i wychodzimy. Ogólnie wstaliśmy dzisiaj bardzo wcześnie. To dla nas niepodobne, bo wstaliśmy o godzinie 7. Nie, 6, 6:40.
Przed siódmą.
Bo chcieliśmy wyjść właśnie przed wszystkimi tłumami. Aktualnie jest godzina 7:30, więc już musimy się zbierać. No i stoimy ogólnie pod drzewkiem i wcześniej też staliśmy pod drzewkiem, co powoduje, że nasz solar się...
Przedwczoraj też pod drzewkiem. Teraz stoimy w cieniu i nasz solar po prostu nic prawie nie ładuje. Więc mamy problem z energią.
Coś się ogarnia. <laughs> Dobra, idziemy pozwiedzać.
Just another sunny day in Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform you. Oh, come and see what you've been Missing on a little slice of heaven. It's the only place we're living. We're living. It's that West Coast point of view. Easy when it's always summertime fun. For you and I, carefree attitude.
Dobra, jesteśmy już z powrotem w Enzo i zbieramy się właśnie na plażę. Pozwiedzaliśmy troszkę Portofino. Bardzo malutkie miasteczko, ale przepiękne. Niestety tylko było przepełnione turystami. Także tutaj są naprawdę bardzo turystyczne miejsca. Jeśli chcecie je zwiedzić, to polecalibyśmy raczej poza sezonem to zrobić, bo teraz też do Portofino co chwilę jakieś statki przypływały z masą turystów, także naprawdę sporo ludzi na takiej małej przestrzeni. W ogóle też po drodze mi się przypomniało, że zapomniałam Wam powiedzieć odnośnie mechanika. Okazało się, słuchajcie, że nasz Enzo nie potrzebuje mechanika. Także czekaliśmy tak naprawdę tydzień na marne i szukaliśmy mechanika na marne, ale zaoszczędziliśmy przy tym sporo pieniędzy i cieszymy się, że z Enzo jest wszystko ok. Także po prostu czasami piszczy nam, kiedy hamujemy, bo taki jego urok. Także nic się z tym już nie zrobi. Klocki są nowe, prawdopodobnie powiedział nam mechanik i nic nie chciał za zobaczenie, zbadanie auta.
Jak mechanik to powiedział, to jest francuskie auto.
No.
Czy tak nie pokazał, bo to było we Francji, no ale...
<laughs> Mieszasz Włochy.
Francuskie auto, taki urok.
Trochę nam z Boba zostało w Enzo. <laughs> Pamiętacie, jak miał się nazywać Bob? Idziemy właśnie na plażę. Zobaczymy, czy znajdziemy coś wolniejszego, gdzie też możemy wejść z Kodim. Były tam takie fajne właśnie zejścia na drabince od razu do wody, także tam bym chciała. I ogólnie z naszego właśnie parkingu do Portofino i do tych pięknych plaż idzie się takim fajnym deptakiem. Bardzo przyjemny spacerek. Wczoraj tutaj też sobie biegałam. Świetne miejsce. Dobra, moi drodzy, my jesteśmy już przebrani. Adrian jeszcze zdążył pobiegać, ja zdążyłam się troszkę przespać. <laughs>
<laughs> Taka różnica, nie?
No i jeszcze w międzyczasie mieliśmy dalsze planowanie naszej podróży. Ostatnio też planowaliśmy, teraz znowu planowaliśmy, ciągle zmieniamy zdanie.
Mamy właśnie wielki orzech do rozgryzienia, bo nie wiemy, w którą stronę tak naprawdę się kierować, czy na północ, czy na południe Włoch.
I tak naprawdę można powiedzieć, że zmieniamy zdanie każdego dnia.
Za chwilę.
Parę razy dziennie nawet.
Ostatnio już doszliśmy do wspólnej decyzji, dokąd jedziemy, a dzisiaj jednak... A może jednak pojedźmy tam, w to miejsce, bo tam bardzo chcemy jechać, ale może pojedziemy tam na wiosnę. Także nie wiadomo jeszcze, gdzie zabierzemy Was w kolejnym odcinku, do jakiego miejsca, wszystko się okaże.
Też nie warto teraz mówić, gdzie jedziemy, bo może jak będziemy wracać z centrum Portofino, to może nam zdanie się znowu zmieni, więc...
<laughs> Właśnie. To, co jest pewne, to że w tym momencie zabieramy Was jeszcze do Portofino o takiej późniejszej godzince. Pokażemy Wam może już spokojniejsze Portofino, bez masy turystów. No i to jest taka nasza już tradycja, że zazwyczaj miasteczka zwiedzamy i rano, i po południu, i wieczorem. I zazwyczaj wieczorem nam się najbardziej podoba, bo jest i chłodniej, i nie ma masy turystów, także teraz myślę, że też jeszcze może bardziej zakochacie się w Portofino, mamy nadzieję. Tak jak i my. <laughs> Dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Mamy nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie coś po sobie, bo to pomaga naszemu kanałowi się dalej rozwijać i umożliwia nam dalej kręcenie dla Was. Zostawcie suba, komentarz, lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Trzymajcie się.
Jaka stylowa, kochanie.